Witajcie ciekawscy. Zastanawialiście się kiedyś, jaka może być największa wyspa na świecie? Możecie być zaskoczeni. I nie, to nie jest Australia. Znalezienie największych wysp na świecie nie jest tak łatwe, jak mogłoby się wydawać. Po pierwsze, nie jest do końca jasne, co dokładnie stanowi wyspę, a co kontynent. W jaki sposób Australia jest klasyfikowana jako kontynent, a Grenlandia jako wyspa? Zaczynamy! Sri Lanka, dawniej znana jako Cejlon, jest spokojnym krajem wyspiarskim na Oceanie Indyjskim, składającym się głównie z wysp i rozproszonych przybrzeżnych wysp satelitarnych. Cejlon to dawna nazwa Sri Lanki, która w świecie herbacianym nadal funkcjonuje i jest synonimem jednej z najsłynniejszych herbat. Mimo małej powierzchni, Sri Lanka jest też jednym z największych producentów herbaty na świecie. Zajmuje czwarte miejsce jako producent i drugie miejsce jako eksporter. Oprócz herbaty Sri Lanka słynie również z doskonałych, choć szorstkich plaż oceanicznych. Poza coroczną porą monsumową Sri Lanka jest idealnym miejscem dla podróżników na świeżym powietrzu, gdzie można uprawiać turystykę pieszą, wspinaczkę skałkową i surfing. Banks Island znajduje się na terytoriach północno-zachodnich kanadyjskiego archipelagu arktycznego. Bycie dwudziestą czwartą, największą pod względem wielkością obszaru wyspą to jednak nie jedyny powód do sławy. Jest to także piąta co do wielkości wyspa w Kanadzie. Położona na północny zachód od wyspy Wiktorii, jest oddzielona od lądu zatoką Amundsena. Mierząca około dwieście pięćdziesiąt mil długości i ponad sto mil szerokości, wyspa Banks ma wyjątkową ekologię i co ciekawe, jest wyspą, na której nie ma żadnych drzew. Wyspa Sachalin jest największą wyspą w Rosji. Rozciąga się na ponad sześćset mil długości w wąskim pasie, który pozornie ma kształt stojącej kobiety. Aby zorientować się w jej wielkości, jest to około jedna piąta wielkości Japonii i na pewnym etapie faktycznie należała do Japonii. Jednak w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku Japonia przekazała kontrolę nad wyspą Rosji, w zamian za południowe wyspy Kurylskie. Obecnie wyspa Sachalin jest domem dla około pół miliona ludzi. Wyspa Haiti. Jedna z pierwszych europejskich kolonii Nowego Świata, pierwsza kolonia pojawiła się na wyspie w tysiąc czterysetnym roku. Jest to również jedna z najbardziej zaludnionych wysp w obu Amerykach, a nawet na świecie. Stanowi część archipelagu Wielkich Antyli w turkusowych wodach Karaibów, z których jest drugą co do wielkości po Kubie wyspą. Haiti to wyspa o wielu nazwach. Hispaniola to jej hiszpańska nazwa kolonialna, a Saint-Domingue to francuski kolonialny odpowiednik. Rdzenni mieszkańcy nazywają ją Tejano Amerindian. Co ciekawe, Haiti jest również podzielone na dwa różne kraje. Większość wyspy należy do Republiki Dominikany, a reszta do Haiti.
Wyspa Hokkaido. Niewątpliwie podobne rozmiary do Haiti sprawiły, że Hokkaido wydaje się znacznie większą wyspą, co daje jej dwudzieste pierwsze miejsce największej wyspy na świecie. Hokkaido, dawniej zwane Ezo, jest drugą co do wielkości wyspą w Japonii. Jest to jedno z najpopularniejszych miejsc odosobnienia podczas japońskiego lata i jest wiele powodów, aby tam się wybrać. Ze względu na klimat wyspiarski, w środku lata jest o wiele chłodniej niż na kontynencie, a sześć parków narodowych i różnorodna przyroda zapewniają ciekawą wycieczkę poza miasto. Sapporo, największe miasto Hokkaido, słynie również ze słynnego japońskiego piwa, które jest tam warzone. Irlandia jest trzecią co do wielkości wyspą w Europie. Irlandia składa się z około osiemdziesięciu różnych wysp, z których tylko dwadzieścia jest zamieszkanych na stałe. Oddzielona od Wielkiej Brytanii przez Kanał Północny, Morze Irlandzkie i Kanał Świętego Jerzego, jest drugą co do wielkości wyspą brytyjską. Irlandia jest politycznie podzielona na Republikę Irlandii i Irlandię Północną. Irlandia Północna zajmuje zaledwie jedną szóstą całego lądu wyspy i jest częścią Wielkiej Brytanii. Bez uwzględnienia różnic politycznych, z geograficznego punktu widzenia sama wyspa ma ponad trzysta mil długości. Mindanao, znana również jako Południowe Filipiny, to druga co do wielkości wyspa na Filipinach po Luzonie. Mindanao, składająca się z głównej wyspy o tej samej nazwie i zbioru okolicznych wysp, jest domem dla ponad dwudziestu milionów ludzi. Jest nazywaną filipińską ziemią obiecaną, ze względu na bogatą bioróżnorodność będącą wynikiem wspaniałych gór, rzek, wodospadów, jezior i równin. Jest również domem dla wielu wciąż aktywnych wulkanów. Jest popularnym miejscem do spacerów, jak i obserwacji ptaków. Islandia to druga co do wielkości wyspa w Europie po Wielkiej Brytanii. Ale tego popularnego celu turystycznego prawdopodobnie nie trzeba przedstawiać. Z ponad trzech tysięcy mil górzystego wybrzeża Islandia jest tylko nieznacznie mniejsza niż stan Kentucky. Pomimo swoich rozmiarów, Islandia jest jedną z najsłabiej zaludnionych wysp na świecie. Przy populacji wynoszącej trzysta sześćdziesiąt tysięcy na milę kwadratową przypada zaledwie dziesięć osób. Wbrew powszechnemu przekonaniu tylko dziesięć procent Islandii jest faktycznie pokryte lodem. Reszta to pola lawy, parki narodowe i wspaniałe gorące źródła. Kuba jest domem dla wielu wysp na północnym Morzu Karaibskim, gdzie spotykają się Zatoka Meksykańska i Ocean Atlantycki. Mając ponad siedemset osiemdziesiąt mil długości, główna wyspa Kuby to przyjemna mieszkanka hiszpańskiej architektury kolonialnej, pięknych plaż i oczywiście pól tytoniowych, z których powstały słynne kubańskie cygara. Nowa Fundlandia. Duża wyspa u wschodnich wybrzeży Ameryki Północnej, jednocześnie najgęściej zaludniona część kanadyjskiej prowincji Nowa Fundlandia i Labrador.
O wyspie tej potocznie mówi się, że leży pośrodku Atlantyku, jednakże w rzeczywistości jest od niego oddalona o około tysiąc kilometrów. Jest popularnym miejscem do oglądania zorzy polarnej. Cieśnina Belle Isle dzieli prowincję wyspy na dwie, Nową Fundlandię i Labrador, która stanowi część kontynentalnej Kanady. Nowa Fundlandia otrzymała swoją nazwę od imienia króla Anglii Henryka siódmego, który nazwał wyspę Newfoundland po odkryciu jej przez Johna Cabota w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Luzon jest centrum gospodarczym i politycznym Filipin. Luzon jest najbardziej zaludnioną wyspą na Filipinach i jedną z najgęściej zaludnionych wysp na świecie. Zamieszkuje ją ponad połowa populacji Filipin. Stolicą Filipin jest Manili, znajdująca się na wyspie Luzon. Luzon słynie z pięknych plaż, falistych gór, dramatycznych wulkanów i malowniczych pól ryżowych. Wyspa Północna. Wspaniała Wyspa Północna Nowej Zelandii. Jest oddzielona od swojego większego południowego odpowiednika cieśniną Cooka. Jest kalejdoskopem cudów geometralnych, wielokolorowych plaż i parków narodowych. Rozciągająca się na tysiąc mil w najdłuższym i dwieście osiemdziesiąt mil w najszerszym miejscu. Wyspa Północna jest interesującym miejscem do odkrywania. Zarówno stolica Wellington, jak i Auckland, znane jako miasto żagli, znajduje się na malowniczej Wyspie Północnej Nowej Zelandii. Jawa. Wyspa Jawa, stanowiąca część Indonezji, jest ogromną wyspą wulkaniczną. Pomimo tego, że jest czwartą co do wielkości wyspą w Indonezji, jest domem dla ponad połowy populacji kraju, jest jedną z najbardziej zaludnionych wysp na świecie. Istnieje wiele powodów, dla których warto odwiedzić Jawę. W ostatnich latach stała się popularna przez turystów. Wyspa oferuje mieszankę wszystkiego, co piękne. Od aktywnych wulkanów po występujące tam plantacje herbaty. Jest także domem dla słynnej świątyni Borobudur i Parku Narodowego Ujung Kulon. Wyspa Południowa Nowej Zelandii jest największą z dwóch głównych wysp w kraju. Podzielona przez Alpy Południowe z górą Kokka, stanowiącą najwyższy punkt, jest także dziewiątą co do wysokości wyspą na świecie. Rozciągająca się na ponad pięćset mil, jest domem dla winnic i parków narodowych. Piękno Wyspy Południowej tkwi w jej powolnym tempie życia i skromnej naturze. Sulawesi. Górzysta i wulkaniczna wyspa Sulawesi, kiedyś znana jako Celebes, stanowi część Indonezji. Ta wyspa o niezwykłym kształcie jest domem dla nie mniej niż czterech charakterystycznych półwyspów, położone między kontynentami Australii i Azji. Sulawesi znajduje się na wielu morzach, w tym na Morzu Celebes, Morzu Banda, Morzu Jawajskim, Morzu Flores i Morzu Molukka. Nic więc dziwnego, że jest to popularne miejsce do nurkowania z mnóstwem podwodnych raf koralowych.
Wyspa Ellesmerea to trzecia co do wielkości wyspa w Kanadzie. Jest to największa wyspa Wysp Królowej Elżbiety w prowincji Nunavut, charakteryzująca się falistymi górami i spektakularnymi polami lodowymi. Położona między Zatoką Baffina a Oceanem Arktycznym, Ellesmerea jest pełna historii i jest domem dla elementów geograficznych, które sięgają ostatniej epoki lodowcowej. Należą do nich szereg skał osadowych i szelf lodowy Ward Hunt, którego historia sięga tysiąca lat wstecz. Wielka Brytania. Największa z wysp brytyjskich. Wielka Brytania to wyspa położona na północnym Atlantyku i oddzielona od kontynentu europejskiego kanałem La Manche i Morzem Północnym. To największa wyspa w Europie, pomimo jej dramatycznego i głośnego wyjścia z Unii Europejskiej. Łącząc narody Anglii, Szkocji i Walii, Wielka Brytania jest również częścią Zjednoczonego Królestwa. Ludzie mieszkają w Wielkiej Brytanii od ponad pięciuset tysięcy lat, a Londyn jest jej największym miastem, które nadal przyciąga uwagę turystów z całego świata w poszukiwaniu historii i kultury. Wyspa Wiktoria. Mierząca ponad trzysta dwadzieścia mil, długa wyspa Wiktoria jest drugą co do wielkości wyspą w kanadyjskim archipelagu arktycznym. Odkryta przez badacza Arktyki Thomasa Simpsona we wczesnych latach trzydziestych dziewiętnastego wieku. Wyspa została ochrzczona na cześć królowej Wiktorii. Pomimo tego, że istnieje od wieków, wyspa jest nadal słabo zaludniona. Niewiele ponad dwa tysiące osób nazywa ją domem. Najbardziej znanym widokiem na wyspie jest krater Tunnunik, spowodowany uderzeniem meteorytu, który uderzył około trzysta pięćdziesiąt milionów lat temu. Honsiu. Honsiu to największa z czterech głównych wysp Japonii. Pomimo tego, że znajduje się między Morzem Japońskim a Oceanem Spokojnym, w czasach obecnych jest uważana za część kontynentu japońskiego. Mierząca ponad osiemset mil długości, jest o ponad połowę mniejsza od Japonii. Wyspa Honsiu jest domem dla niektórych najbardziej znanych miast Japonii, takich jak Tokio, Hiroshima i Osaka. Jest także domem dla góry Fuji, najwyższej góry w Japonii, i jeziora Biwa, największego jeziora w kraju. Sumatra. Sumatra to szósta co do wielkości wyspa na świecie i druga co do wielkości wyspa w Indonezji. Znajduje się w strefie subdukcji płyt tektonicznych indoaustralijskich i euroazjatyckich. Często doświadcza trzęsień ziemi i tsunami. Otoczona wspaniałymi tropikalnymi lasami deszczowymi, wyspa jest atrakcyjna w dziką przyrodę. Niektóre z krytycznie zagrożonych gatunków to, to tygrys sumatrzański, orangutan sumatrzański i nosorożec sumatrzański. Wyspa Baffina. Wyspa Baffina to największa wyspa w Kanadzie. Pomimo fantastycznej scenerii fiordów, słodkowodnych jezior i parków narodowych wypełnionych lodowcami, jest to jedna z najbardziej niegościnnych wysp na Ziemi, ze średnią roczną temperaturą minus osiem stopni Celsjusza. Nazwana na cześć brytyjskiego odkrywcy Williama Baffina, wyspa znajduje się w pobliżu koła podbiegunowego. Z tego powodu jest najczęściej odwiedzaną ze względu na niesamowity widok na zorzę polarną lub rzadki widok wilków polarnych, niedźwiedzi polarnych i lemmingów, które nazywają tę wyspę domem.
Madagaskar. Madagaskar znajduje się na wschodnim wybrzeżu Afryki, na środku Oceanu Indyjskiego. Ta wyspa słynie z niesamowitej przyrody, na której żyje około dwieście pięćdziesiąt tysięcy gatunków zwierząt, w tym słynne lemury w paski. Co ciekawe, dwie trzecie przyrody występującej na Madagaskarze nie występuje nigdzie indziej na Ziemi. Madagaskar, którego historia sięga ponad stu milionów lat, jest także domem dla trzeciego co do wielkości systemu koralowców na świecie, co zapewnia doskonałe warunki do nurkowania w ciepłych wodach Oceanu Indyjskiego. Borneo. Borneo to ogromna wyspa, której wymiary są prawie dwukrotnie większe od Niemiec. Jest także jedyną wyspą zarządzaną przez trzy kraje – Brunei, Malezję i Indonezję. Ale większość wyspy to terytorium Indonezji. Borneo jest domem dla najstarszego lasu deszczowego na Ziemi, którego historia sięga ponad stu milionów lat. Wśród bujnych zielonych liści można znaleźć fascynującą przyrodę, taką jak orangutany boreańskie i nietoperze owocożerne, dwa zagrożone gatunki, których nie ma nigdzie indziej na Ziemi. Nowa Gwinea. Nowa Gwinea to ogromna wyspa mierząca ponad tysiąc pięćset mil długości. Podobnie jak Borneo, rządzą nim więcej niż jeden kraj. Panuje tu Indonezja i Papua Nowa Gwinea. Jej pierwsi mieszkańcy osiedlili się na wyspie ponad czterdzieści tysięcy lat temu. Wyspa ta posiada ogromne zasoby miedzi i złota. Wyspa Nowa Gwinea jest oddzielona od Australii cieśniną Torresa z Morzem Koralowym po jednej stronie i Morzem Arafura po drugiej. Co ciekawe, Nowa Gwinea to także największa wyspa na półkuli południowej i Oceanii. Grenlandia. Grenlandia jest największą wyspą na świecie i brakuje jej statusu kontynentu, prawdopodobnie ze względu na wielkość jej populacji. Położona między północnym Atlantykiem a Oceanem Arktycznym, jest niezależnym terytorium Danii i pomimo swojej wielkości jest w większości niezamieszkana. Zamieszkuje tu nieco ponad pięćdziesiąt tysięcy ludzi, a większość jej terenu stanowią lodowce, największe poza regionem polarnym i drugie co do wielkości lądolądy na naszej planecie. Nie ma dróg łączących główne miasta i wyspy, a ludność Grenlandii, aby przetrwać, polega na rybołówstwie, fokach i wielorybnictwie. Wiele osób odwiedza Grenlandię, aby zwiedzić północno-wschodni Park Narodowy Grenlandii. Jest on jednym z największych parków narodowych na świecie. Chociaż nie ma oficjalnych zasad, które określają różnicę między wyspą a kontynentem, Grenlandczycy nieugięcie twierdzą, że są wyspiarzami. To już wszystkie ciekawostki i informacje na temat jednych z największych wysp na świecie, jakie dla Was przygotowałem. Subskrybujcie kanał Ciekawe Ciekawostki i zapraszam do innych ciekawych materiałów. Cześć!